Arbuzy jedz! Arbuzy są super! Arbuzy jedz! Arbuzy są super! Arbuzy jedz! Tamte! Arbuzy są super! Arbuzy są super! Arbuzy jedz! Jak nie zjesz, to nie będzie chleb! Znowu mam dużo czasu. Nie wiesz ile, bo mało czasu. Znowu mam dużo hajsu. Znowu mam dużo arbuzów. Niebieski kolor. Teraz. Dobra, jestem Franek. Wchodzę na bar, pytasz czemu? Łowca bramek. Arbuzy są super, a ty ciągle ich nie jesz. Chłopie, co ty robisz ze swoim życiem? Trzeba je jeść. Arbuzy są super, arbuzy są super, arbuzy są najlepsze, jedz. Je, e, e. Kaszki też super, ale arbuzy lepsze. Znowu mam nowego arbuza na świecie. Znowu, ej, znowu niebieski kolor, niebieski kolor. Znowu chodzę na trip. Jak mówię ciągle to samo na nip. Kaczki są super, arbuzy lepsze. Arbuzy jedz, arbuzy jedz, arbuzy jedz. Teraz sobie zastanawiam się, co jak zjesz arbuza, dostaniesz kaczkę. Jak będziesz miał kaczkę, to dostaniesz arbuza. Jak tego nie zrozumiałeś, to dostaniesz muza. Znowu chodzę na niebieski kolor. Arbuzy są super, znowu mam numer, znowu chodzę na czas, pytasz czemu nowo tak, znowu mam raczas, pytasz czemu nowo tak, znowu mam raczas, pytasz czemu nowo tak. Arbuzy są super, arbuzy są super, arbuzy jedz, znowu na poropsie, arbuzy są super, arbuzy są super, arbuzy są super, powiedz mi jakie? Znowu niebieski kolor, znowu arbuzy są super, znowu robię tripy, pytasz nowe rosę, no robię ciągle nową muzę, znowu na trampolinę, skaczę na kaczkę, znowu mam trapy, znowu mam hajsy, znowu mam życie, zziłem się z majsem, ale znowu mam trapy na całe życie, albo arbuzy są super, ej, niebieski kolor, arbuzy są super, arbuzy jedz, arbuzy są super, arbuzy jedz, arbuzy na propsie, arbuzy jedz, arbuzy są super, arbuzy są super. Znowu mam czas, znowu robię hajs, a ty robisz nowy trap. Ja mam ciągle siano, a ty ciągle wchodzisz na drzewo, drzewo. Nie masz czasu na te pytania. Znowu robię nowe muzy. Nie wiesz, co to są arbuzy, to lepiej spadaj. Znowu chodzę na niebiesko.
Teraz wchodzę, teraz wchodzę nowe arbuzy, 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 jest! Są super! Arbuzy jedz, bo spadniesz na drzewo! Arbuzy są super! Teraz mam typy! Arbuzy jest! Arbuzy są super, arbuzy jest! Coś masz chyba z głową. Arbuzy jedz! A jak nie, to zje cię kaczka. Arbuzy jest! Bo zje cię kaczka. Arbuzy jest! Znowu mam czas. Znowu siano, zarabiam na trap, trap i teraz koniec będzie. Będzie. Znowu robię nowy trap. Ej. Arbuzy są super. Ziomek. Jak ty mogłeś mi obrazić arbuza wczoraj o 12? No? I co, łyso ci? Zaraz ci dopadnę. Łyso cię? No to ci łyso!